Ale mam dziki rage. Czemu, czemu masz dziki rage, ciastku? Ktoś cię polizał. Zlizał z ciebie lukier. E, dobra, e, idziemy w złą stronę. Mm, chodźmy tędy. W T F. <laughs> No właśnie, ja nie wiem, skąd mi się to wzięło, nie? Eee, what? Adam! Adamie! What the fuck? Jestem Adam, przed Onim się szybko wypitalam. Dołączam, a tam z teamem wildrage i dostałem takiego dzikiego rage'a. Co? Czy wy już się sfarmiliście? Ziomki moje kochane. Nie chcę iść za Francisem. O, zabiłem teraz. Co? Ej, dobra, jednak będzie tunel. Oczywiście, że Dedicated Servers nie pozwoli na odciągnięcie od gena, to nie ma takiej opcji. Ej, od jakiegoś czasu w ogóle nie ma czegoś takiego jak grab na genie. Czy ten Francis za mną biegnie i chce umrzeć, czy co? Dzień dobry. Mówią na mnie Adam, czemu? No bo <laughs> tak. Stary żart jak świat. Na o niego się wykładam. Wilu, ale żeś mi teraz grę zrobił po prostu. Już się farmią ziemniaki. Kurde, myślałem, że jednak nie. No dzień dobry, Billu. Billu, Billu z demobilu. Nie dobiegniesz do paletylu. Hehehe. Zdecydowanie za wcześnie ta latarka. Nie wiem, co ty planujesz i gdzie ty chcesz dobiec, ale zdecydowanie ci to nie wyjdzie. Mocarne rymy, oj weź. Ja tymi rymami wygram grę. Tu gdzieś był Adam. Adam, na niego się wykładam. Ale nie chce mi się go szukać.
Yy. A dobra, mamy tutaj ziomeczkinię. Dobra. Fuck. No nie zdążę na tym Demon Strike'u nic tu zrobić. Za wcześnie go wrzuciłem. Uuu. No proszę. Bambosze nie noszę. Jakie tutaj dobre zagrywki są. Panie, dobre place'y. Ziomeczkinię. <laughs> Sam nie wiem, co mówię. Czy ty chcesz spalić każdą paletę? Mówią mu o niczym, bo lubi... <laughs> Co? Takie, ale jest rym, tak. Adam! Na niego się wykładam. Dzień dobry. Czary mary hokus pokus, twoje surwy są zabijane. Kurde, białe rymi też są spoko. Ja ci powiem dobry wierszyk. Czary mary hokus pokus, twoja stara to Ford Focus. Zaraz ci powiem, dlaczego ten rym jest zajebisty, bo moje auto to Ford Focus. Ej nie, no białe rymy są spoko. Jeśli są fajne. Chyba że nie są, to wtedy nie są spoko. Kurde, Paulo Coelho znowu. O, nice'u. No pobawmy się z nim. Wiedziałem. O, jak ona mnie zrobiła. Aż mi wstyd. O nie.
What the fuck? Ej, no to powinno ją... No nie, dobra. Ale masz wpierdziel. Focus R S Wislaut? Co to jest Wislaut? Dobra, masz wpierdziel. Zdecydowanie masz wpierdziel. Leżysz. Pog, tylko że better. Okej. O totem się pyrgam. Dobra, trzeba kogoś zabić, bo oni zaraz geny dokręcą i będzie przypał. Bo są ziemniakami, ale jednak geny kręcą. No ty mała. Adam. Dzień dobry. Focus R S Kozak jest, mój ziomek ma. O kurde, zazdroszczę. Sam chciałbym. Wujcio Wąs, siemano Harley, witam serdecznie. Pewnie byś cukiereczka chciała od wujcia. O nie. Eee, poczekaj, poczekaj. Ale jak masz dobry dzień, to sobie go z tą grą polecam. Nazywa się Alt F cztery, kosztuje siedem złotych na Steamie. Ale po co mi gra, która będzie mnie irytować? Czy ty się zastanowiłeś nad tym? Ja chciałem, ale wybrałem betkę ostatecznie. Beta też jest spoko, pod warunkiem, że nie jesteś ziemniakiem i nie rozpierdzielasz się na pierwszym, na pierwszej lepszej latarni, nie? Ale bet, beta dobre auto. Jak najbardziej. Chodź tutaj.
Nea. Nea Carlson. Jesteś moja. Leżysz. Mam energetykę i chipsy, więc nie trzeba. To dam ci innym razem. Hehe. Jak najbardziej zastanowiłem, polecam sobie spierdzielić dzień. Ciastek, ja nie jestem tobą. Po co miałbym sobie dzień spierdzielać? Można kupić bohatera, czy na razie kolejka? Wiesz co? Yy, dzisiaj mam zamiar zrobić dailiesy i chyba właśnie skończyłem. A potem zamierzam grać surwy, bo mam, mam same archive'y na surwy, a na killery już wszystkie zrobione. Gdzie ona poszła? Gdzie ona? Gdzie ona? Ona gdzieś tu jest. O, dude. Czy ty serio tak? Ja i tak cię dorwę. Jak nie na Demon Dashu, to cię dorwę z, ze zwykłych hitów, ale cię dorwę, no. Nie ma sensu się opierać. Hmm. Ona cały czas na tej lupie siedzi. Słyszę ją. Słyszę cię. Dorwę cię. Dzień dobry. No na pierwsze auto beta nigdy, bo pierwsze co ci przyjdzie <laughs> przez myśl to drzewo, na którym się rozwalisz. Pierwsze auto, jakie powinieneś sobie kupić, czy też rodzic powinien ci kupić, to na pewno nie beta. Ja miałem yy, Escorta.
I stwierdzam, że Escort jest świetnym autem jako pierwsze auto. Znaczy może teraz nie, bo teraz to będziesz, postawisz auto i korozja spowoduje, że ci karoseria osiądzie na chodniku. Ale pierwsze auto to powinno być takie auto, które będzie bezpieczne jeszcze i nie będzie ci żal go rozwalić, a jak się rozpierdzielisz, to z niezbyt dużą prędkością, bo takiej nie rozwija i przeżyjesz.